Wypożyczyłem taki sprzęt. No, powiem tak, nawet to fajne, tylko ma dwa duże minusy jak dla mnie. Czyli jest bardzo wolny przede wszystkim, a druga sprawa jest taka, że joysticki nie działają, podnoszenie, opuszczenie jak się jedzie. Trzeba stanąć i dopiero się bawić hydrauliką. To też jest trochę denerwujące. Na trzecia opcja jest taka, że jak się lekko do góry tył podniesie, no to już gaśnie. A ty nie wiem, czego ten egzemplarz czy te modele tak robią. E, ładuje rozrzutnik, tak, no załaduje, nie ma, nie ma jakiegoś tam ciężko, ale no mogło być trochę wyżej podnoszenie. E, sam w sobie nie jest zły. Silnik benzynowy to trochę tak średnio bym powiedział, bo spalił ponad piątkę na pięć rozrzutników, to wychodzi litr na rozrzutnik, gdzie Bobcat spalał połowę tego w dieslu. I to była lepsza opcja. No a trzecia opcja jest taka, że jest słabo, że klatka jednak byłaby fajna sprawa, bo czasami ryzykownie. No i to tyle.